A kuku, ha! Taki ze mnie super youtuber, <laughs> jak wiecie, że musiałem ustawić wyzwalacz, telefon mi spadł, więc go podniosłem, więc mi spadł, więc go podniosłem. Myślę sobie, kurwa, nie nagram tego filmu. Udało się. Jestem, siedzę tutaj. Jak oni to robią? 50 miliardów subskrybentów. Wow. Szok. Witam was wszystkich. Mam tutaj książkę Droga Pani Bibliotekarko w poprzednim filmiku. Jeżeli oglądaliście ten filmik, opowiadam wam o tym, że będzie taki drugi filmik, na którym przeczytam wam listę do bibliotekarki. Droga Pani Bibliotekarko, kto nie wie, ten zaraz będzie wiedział. 74 listy do bibliotekarki. Do bibliotekarki. Dlaczego do bibliotekarki? Kim ona jest? Czy ona jest? Czy ona była? Czy ona żyje? Czy ona nie żyła? I tak dalej. I tak po kolei. Większość, praktycznie powiedzmy no 3/4 tej historii jest tutaj. Tu jest wyjaśnione w przedmowie, kto to jest ta pani bibliotekarka, jak ewoluowała ta historia. Jak ewoluowała ta historia. Natomiast to, co jeszcze później się stało, to znaczy, czy odnalazłem, czy nie odnalazłem tą panią bibliotekarkę, to już wiem ja. Zawsze możecie zapytać i wam odpowiem. Po prostu. Dzisiaj mówiłem komuś, że jeżeli człowiek chce znaleźć człowieka w tłumie, pozdrawiamy panią Osiecką notabene, to zawsze go znajdzie. Więc jeśli będziecie chcieli wiedzieć, to mnie znajdziecie. Natomiast 74 listy do pani bibliotekarki. W momencie, kiedy kończyłem tą książkę, jeszcze nie była mi znana tożsamość tej osoby, którą sobie notabene wymyśliłem, wyobraziłem. I tak jak mówię, to czy moje wyobrażenie, czy to jest w ogóle możliwe, żeby wyobrażenie okazało się żywym człowiekiem? I jak się kończy taka zabawa z poszukiwaniem swojego wyobrażenia? Ja to wiem. Kiedyś może opowiem, a może nie, kto wie. I tak, miała być druga część pod tytułem Droga Przepiękność. Pani bibliotekarka zmieniła się w Przepiękność. Zapowiadałem ją kilka razy, tą książkę, że już niedługo, że wydawca dał zielone światło i tak dalej, tak po kolei. No niestety ta książka się nie ukaże, przynajmniej nie w wydawnictwie Miniatura i nie przez najbliższe kilka lat, ponieważ no powiedzmy, że pokłóciliśmy się z wydawcą, mamy inne wyobrażenie dalszej naszej współpracy po tych 9 latach, zupełnie inne. Oboje pewnie mało cierpliwości do siebie nawzajem, ponieważ oboje jesteśmy trudnymi ludźmi, <laughs> specyficznymi. I w każdym razie powiedzmy, że doszliśmy do nieporozumienia, że nie wydamy tej książki. Prawda? Jej nie będzie, ale nic to, nic to. Listy i wiersze, które są w nowej książce, która miała być, a jej nie będzie, może kiedyś się ukażą, a nawet jeśli się nie ukażą, ja je mam u siebie, jeśli ktoś chciałby je poczytać, a może się jakoś uda, że komuś je prześlę, prawda, pokażę i tak dalej, i tak po kolei. Ale to się wszystko zobaczy, tak? Według potrzeb, według chęci. Tymczasem, droga Pani Bibliotekarko, tą książkę i wszystkie moje inne książki można wciąż w wydawnictwie Miniatura zamawiać, ponieważ nie mamy rozwiązanej umowy. Książki, jak mniemam, będą drukowane wciąż i można zamawiać. miniatura@autograf.pl to jest mail Miniatury, tam można pisać, zażyczyć sobie jakieś, powiedzmy, książki konkretnej z tych 11 i ona do Was przyjdzie. Oczywiście za opłatą, <laughs> nie ma nic za darmo. No i cóż, dzisiaj przeczytam Wam taki właściwie losowo wybrany list. One są dotyczące najróżniejszych tematów tak naprawdę. To jest właściwie moja część mojej biografii, więc bardzo dużo najróżniejszych wydarzeń. No ale tak jak mówię, losowo wybrałem sobie jeden krótszy list. Gdybym wybrał dłuższy, to pewnie ten filmik bardzo długo by trwał. Więc przeczytam Wam jeden z listów. Lecimy. Droga Pani Bibliotekarko, jak układają się u drogiej Pani losy życiowe? Czy nie zapomina Pani dbać o konieczne występowanie sztuki w codzienności? Proszę o tym pamiętać. Nie chciałbym, aby się Pani, droga Pani Bibliotekarko, cokolwiek w życiu komplikowało, a wiadomo nam oboje, tam gdzie sztuka nie występuje, ma się ku pustyniom i otchłani. Proszę dbać więc o siebie, bo komu bym pisał te listy, gdyby zabrakło mi Pani w mej głowie. A ja, przyjaciółko najdroższa, pochwalić się spieszę, że z niezwykłą ostatnią muzyką miałem zaszczyt obcować. Sam nie wiem, jak to się stało, że wcześniej takiej muzyki nie dostrzegałem. Może za mało samotny los toczyłem i sprawy tak piękne jak te, o których zaraz napiszę, nie dotyczyły mnie wcale. Na szczęście, cóż za paradoks, samotności u mnie jest teraz na tyle, by najpiękniejsze dźwięki naszego świata wysławiać. Otóż wybrałem się na spacer długi. Wie pani, gdy już żadne nie skutkują wołania, nijak się człowiek odnaleźć nie może w naszym postępie cywilizacji, a internetowe twarze zbawienne nie takie się ukazują, szczere, jakby się o nich myślało. Różne człowiekowi do głowy pomysły przychodzą. A więc idąc tak sobie przed siebie, po raz pierwszy uwagę zwróciłem na ducha ulic, potem łąk jeszcze, na głos przez człowieków wyklęty.
Usłyszawszy szczekanie psa, po raz pierwszy w życiu chyba zatrzymałem się, by posłuchać, na co tenże tak psioczy. A zawsze uważałem, że ze zwierzętami nie trzeba umieć rozmawiać. Wystarczy chcieć tylko. Potem wszystko samo się toczy. Ni w ząb nie zrozumiałem, co pieska trapi, czy może do radości nastraja. Ale gdy się tak wsłuchać dobrze w szczekanie, można zagubić się w pięknie takiego głosu. Ileż w tym dzikiej, szczerej emocji, ileż życia, ileż niewinności, delikatności wręcz, gdy sprawę sobie zdajemy, że pies szczeka tylko tyle, na ile nadrzędny mu pozwoli. Zafascynowałem się autentycznie jak najpiękniejszą muzyką, a potem świst. To wiatr drzewa wyginał, wzbierając w swej wściekłości. Kolejne nuty w błogostan mnie wprowadziły i nie mogłem nie powtarzać sobie pytania, jak człowiekowi to dane, że tylu szlachetnych wołań usłyszeć, posłuchać nie zechce. Mało to jeszcze. Kroków w chodnikach stukanie. Czy droga pani bibliotekarka próbowała kiedyś zatrzymać się i odgłosu ludzkich kroków posłuchać? Toż to dopiero bal. Każdy wszak człowiek inaczej stawia kroki i jakby być psychologiem, to pewien jestem, że po stawianiu kroków duszę człowieka by można odkryć. Ten mocniej i szybko, tamten znowu powoli, miarowo, a ten butem srogim, ciężkim, a inny w sandale, gdy deszczem smaga. I przekonanym jest święcie, że w stawianiu kroków jakaś podświadomość się skrywa. Dołączyłem te dźwięki do swojej melodii i dalej poszedłem kolejnych szukać inspiracji do życia. Ptaki, daję słowo, przecudnie krzyczą nad głowami przelatując. Zawsze miałem wrażenie, że one nieme, ale uświadomiłem sobie, że to my niemi. Ludzie. Nam się nie chce z ptakami rozmawiać. Rzeka szumiąca wcale nie jest monotonna. Do snu nie kładzie, nawet po dłuższym z jej szeptem obcowaniem. A jak uroczo pluska, gdy się do niej kamyki wrzuca. Już wiem, kupię dyktafon. Pewnie dyktafony się kupuje w takim elektronicznym sklepie z telewizorami. Pojęcia nie mam, bo ja starej daty jestem. Ja z książek nie wychodzę dnie prawie całe. Ale ja potem napiszę w osobnym liście, droga pani bibliotekarko, jak mi poszło z nagrywaniem melodii, jeśli tylko zdołam kupić dyktafon. Spieszę teraz narzędzie do nagrywań kupować.
Postscriptum. Ach, pozwolę sobie jeszcze. Dziwna przygoda na tym spacerze. Otóż wracając do mojego poddaszowego pokoiku, widziałem, jak policjanci na rynku się z nagą kobietą szarpali. Krzyczała na nich, wyrywać się chciała, że niby ubrana. <laughs> Wiary w to policjanci nie dali. Ale wie pani, co ta naga, piękna niewiasta krzyczała? Łzy mi wtedy nabiegły do oczu. Taki smutek. Biedna, szarpana kobieta i gniew równocześnie na postęp cywilizacji. Ta kobieta krzyczała: zostawcie mnie, ubrana jestem w muzykę. Polecam.